A to w stodole przecież się nie trzyma zwierząt, nie?
O, Bartek powiedział, co to Filema na robotę? Zajebiste, nie?
No. Patrz, patrz, już pół nie ma.
O kurwa, no.
Ty, ja to bez kitu, kurwa, wysyłam do jakiejś Dziennik Wschodniej czy coś takiego.
Ale kurwa, wszyscy, ja pierdolę.
O.
Zrobiłeś to?
Tak, jest wszystko.
Ja. Nie ma
No.
Już jest zimniej, nie?
No.
Już znowu.